Witam serdecznie. Mam nadzieję, że się nagrywa, tak? Mamy czas. Słońce, jesteśmy przy ulu pod domem. Jednak ta matka nam tutaj wyszła. Widocznie jak byłem wczoraj, to mogła być jeszcze w locie, albo nie wiem. Albo gdzieś się była schowana na ścianie czy coś. Tu nam chodzi, jest świeżo unasieniona, widać, składa pierwsze swoje jajeczka. Jest, tak. Chodzi. Tu już matka, y, y, tu była córka, te pszczoły już tutaj są troszeczkę zmieszane i zwyczajnie. Y, widzę, że tutaj w Gądeczu dużo y, bardziej, y, jak w zeszłym roku się tutaj unasieniła ta matka, o jest. W zeszłym roku jak się unasieniła, tutejsza matka, Włoszka, to po niej córki wychodzą już jeszcze bardziej tygrysie, więc ona musiała dostać strzał od trutni tutaj bytujących. I zwyczajnie być może tutaj tych trutni jest więcej, takich tych ciemnych i, i już córki, córki wyszły właśnie, tu chodzi, wyszły właśnie dużo bardziej takie już, już nie przypominające tej Włoszki, tak? Zobaczymy oczywiście, jak te pszczoły będą się po niej zachowywać i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będzie czerw bardzo w porządku i pszczoły będą zachowywały się tak, że będzie dało z nimi radę współpracować i będę widział, że nawet coś tam donoszą na te plastry i tak dalej, i tak dalej, to ono oczywiście zostanie nam, tak, na zimę i nie będziemy tego kombinować, ale jeśli będzie coś nie tak, to będziemy tutaj likwidować. O, oczywiście ul pod domem. Jeśli ta matka będzie dobra, zostanie już tutaj i będziemy cały czas mieli ten ul jeden pod domem, tak? I to było to wszystko na chwilę obecną. I życzę wszystkim pszczelarzom miłego dnia.